Siemano, z tej strony Barula, a tutaj mamy jednego z polskich graczy, słuchajcie, który tak naprawdę dzisiaj jako jedyny polski gracz grał na WGL-u. Może najlepsza, najważniejsza sprawa, przedstaw się i powiedz kim i co w ogóle robisz i kim jesteś.
Jest Piotr Peszke, Ealien, znany jako Ealien z Kazna-Kru. No, można powiedzieć, że jestem półzawodowcem w World of Tanks właśnie.
Jak wygląda półzawodowstwo, jeżeli chodzi, bo tutaj co oznacza zawodowstwo w Wocie, półzawodowstwo i tak dalej, i tak dalej. Czy ty na tym zarabiasz tak, że się utrzymujesz, czy jeszcze nie?
Nie no, to nie jest taki ukuty termin, ja to tak nazywam.
Mhm.
Zawodowcem jest ten, kto ma jakąś pensję, tak?
No właśnie.
Ja akurat pensji z tego nie mamy, aczkolwiek mamy pierwszego sponsora.
Koszulki.
Nie, no pierwszego sponsora, może coś więcej z tego będzie.
<laughs> No.
No a półzawodowiec to przynajmniej według mnie ktoś, kto jakoś gra turnieje, jakąś kasę z tego ma, no ale nieregularnie, nie?
Mhm. A ile ćwiczysz? W tygodniu. W tygodniu.
Najwięcej przed turniejami właśnie takimi jak ten, graliśmy poszedł do 6-8 godzin dziennie. Czasami nawet 6 dni w tygodniu, no bo to nie tylko sama gra też, nie?
Dziennie?
Często właśnie jakieś tam taktyki i tak dalej, no ale dwa treningi dziennie były po 3 godziny, nie?
Mhm. I kto was, jak w ogóle się porozumiewacie? Angielski rozumiem. Po angielsku.
No tak, po angielsku.
I Kazna-Kru to jest drużyna międzynarodowa.
Międzynarodowa, tak.
Kto tam jest?
No teraz nam przybyło, znowu nam przybyło Niemców, także już mamy chyba ich czterech.
Aha.
Także powoli staje się niemiecką drużyną, przyjmują nas. A tak to Serb, Chorwat, ja, Polak, Fin i Szwedy. Tak, nie wiem, nie
I jak ci się podoba współpraca w międzynarodowym? Jak myślisz, czy to by było tak jak w polskim, typowo polskim teamie, czy tak jak wcześniej, bo ty...
Nie no, fajnie się gra właśnie, różne charaktery i różne temperamenty mają osoby różnych krajów.
Mhm.
Najgorzej właśnie w Bałkanie, bo strasznie są żywiołowi. Znowu Fin i Szwed to tacy bardziej są wyważeni i spokojni. No pewnie lepiej by się nam komunikowało, nie wiem, po polsku albo jak po prostu w ojczystym języku, nie? Niż po angielsku, bo jednak czasami brakuje słów, czy się wysłowić, czy coś dobrze wytłumaczyć.
Mhm.
Ale nie, mam nadzieję, że jakoś dajemy radę.
Czy taki sam masz nick na wocie, czy inny, że tak powiem? Czy rozpoznają cię podczas gry na randomkach? Czy w ogóle grasz na randomkach?
Nie no, tak, taki sam, no, czemu miałem mieć innego.
Aha.
Ostatnio gram mniej, bo wystarczają treningi, żeby się jakby, żeby pozostać w grze, o, że tak to powiem, żeby się nie oduczyć niczego.
Mhm.
Ile randomów zagrałem w tym roku? Nie wiem, z 50 może.
<laughs> No to żadna ilość tak naprawdę.
No to żadna ilość, no.
No ale na randomach niczego się nie nauczysz, no bądźmy szczerzy.
No dokładnie, no ale ciężko zliczyć treningi, tak jak graliśmy praktycznie codziennie, no.
No wiesz, 8 godzin treningów to jest, dla mnie to jest mega, mega, mega.
No, jest człowiek zmęczony, mimo że się siedzi tylko przed i się gra w grę. To się jest zmęczonym psychicznie bardziej, nie?
No to właśnie, to i tutaj podkreśliłeś bardzo fajną rzecz, gra w grę. Co innego jest jak, to znaczy mnie osobiście, tak jak podpatrywałem was tutaj sportowców i tak dalej, co innego jest to, że klikasz sobie beznadziejnie randomki, żeby tam przy piwku czy przy herbatce, a co innego jest tak, że grasz jeden trening i nagle w pewnym momencie widzisz swój błąd i kolejny trening jest taki, żeby go wyeliminować.
Tak. No tak, dokładnie tak to wygląda, no. Ja tylko może nie, nawet niekoniecznie swój, ale całej drużyny i tego, jak się potem w grze dogadujemy już, bo wiadomo, nigdy wszystko, co się założy przed bitwą, przed strategią nie wyjdzie.
Aha. Mhm.
I też trzeba poprawiać, że tak powiem, nazwijmy to late game.
To znaczy?
No, to co się dzieje po tym, jak plan się nie uda.
Aha, coś.
Albo nawet jak się uda, bo zawsze coś nie wyjdzie.
Aha. Czy macie właśnie z góry założoną taktykę pod daną drużynę, czy rozstawiający, bo takowego prawdopodobnie taktyka macie, albo stratega w tym momencie, taktyka, na daną mapę, daną sytuację, dane czołgi, bo to pod czołgi idzie i mapę oczywiście też.
Mhm.
Czy w danym momencie, jak coś nie idzie tak, to zaczynają się jakieś niesnaski, czy na spokojnie wszystko przyjmujecie?
Znaczy, najlepiej mieć jak najbardziej uniwersalne line-upy, czyli pasujące na mapę pod każdy line-up przeciwnika.
Mhm.
No wiadomo, to byłoby tak idealnie, no ale w praktyce wygląda to tak, że jest to praktycznie niemożliwe, więc trzeba iść na pewne kompromisy, tak? Jeden line-up pasuje bardziej do takiej gry, drugi do takiej.
Mhm.
No i czasami jak się spotka dziwny line-up przeciwnika, czy to jest ciężko wygrać i trzeba właśnie kombinować, grać coś bardziej ryzykownie.
Mhm.
Drugie pytanie, bo to było...
To rozwinięcie było nieważne. Przejdźmy sobie spokojnie dalej, to wiesz. Powiedz mi, czy nie czujesz się samotny tutaj, jeżeli chodzi o Polaków? No.
Nie, no czemu?
<laughs> Kurwa player, tak?
Nie, no jest z kim, nie, no jest z kim pogadać, czemu samotny.
No, jest, okej. Nie, no mówię o Golden Lidze, wiesz, już tutaj taki stricte.
Aha, no nie, no kurczę, teraz były 4 zespoły czy 5 w Goldlice, tak? Polskich.
A możesz przytoczyć dla naszych widzów jakie?
Utopia, Out of Range, cholera.
<laughs> Nie przejmuj się, ja ci powiem jedną rzecz. Ostatnio z Mirkiem się śmialiśmy i on mi coś tam wytknął palcem, a ja mówię, dobra, tak, stary, masz tam 17 czy tam 20 tysięcy bitew, a jak nazywa się mapa, która jest zimowa i po prawej stronie masz rzekę płynącą? I Mirek, i ja tak samo nie pamiętałem.
No jak mapa?
Biegun północny, czy jakoś tak.
A po angielsku? Erlenberg, tak?
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie? Erlenberg to jest...
Dlatego mówię, no, słuchaj, tak, tak, tak,
Arctic tam... A, to. O Boże, tak.
Region.
Tak.
tak. Więc wiesz, dlatego my bardzo często nie zwracamy uwagi na takie proste rzeczy, które, no ile grałeś na tych mapach?
No tak, cały czas.
No, no cały czas, ale nie pamiętasz nawet nazwy, dlatego wiesz, to są proste rzeczy, o których zapominam.
No ale za dużo trochę ich jest. I niektóre są takie...
Tak, tak.
Na przykład jak się nazywa, autostrada czy coś takiego, Boże.
O Boże, no.
Tak tego nienawidzę.
Słuchaj, i powiedz mi, jak w e-sporcie w ogóle tym wotowskim wyglądają linie ataków? Już ci mówię, każda mapa jest jakiś tam obszar, ale masz tędy heaviki, tak jak na random, heaviki, medy, lighty, masz podział.
No tak, no.
Czy to za mocno nie gryzie się w e-sporcie?
Dobre pytanie. Z reguły gramy na bardziej mobilne line-upy, czyli po prostu dają więcej opcji rozgrywania, między innymi dlatego jak nawet na jakieś heaviki gramy, to 113, bo są po prostu najszybsze, tak?
Mhm.
Też najbardziej uniwersalne. IS-4, to co z tego, że ma lepszy pancerz, skoro jest tak powolny, że masz no też, ale masz ograniczoną ilość miejsc, na których możesz go użyć, tak?
Albo IS-7. Mhm.
Więc no jeżeli...
Depresja działa, to
No, to, no też, no też, no. Chociaż to się da ominąć, tak, no, jeszcze.
jak umiesz. No już ten poziom wy umiecie, natomiast no.
Znaczy, no nie, no nie aż tak, bo są pozycje, na których faktycznie potrzeba, tak, no ale między innymi dlatego na STB.
Mhm.
Też nie. No ale jeszcze raz jakie było pytanie, bo też...
<laughs> Spoko. Zmęczony jesteś, rozumiem.
No nie, nie, nie.
No.
Mówiłeś o liniach ataku, tak?
Tak, o liniach ataku, dokładnie.
Znaczy na randomach to jest trochę inaczej w 15 na 15, tak?
No, dlatego, no.
No i też są przedział, tak, od ósemki z dziesiątkami grają, tak? Więc ISM 7, kurde, jedziesz i C3 to...
A masz na przykład na chemii masz ubojnię standardową, czyli pod, no,
No tak, na ósemka, ale teraz coraz więcej na górce wszystko się toczy, nawet z esetki i tak dalej, no to...
no, ale to trochę też podjazdu jest.
No 2 minuty jadą, nie?
No, no to już zostaje 8, co by nie mówić.
No tak, no.
Powiedz mi, jak przeżyliście jako Kazna przejście z ósemek na dziesiątki? Czy to było płynne, czy to było raczej, kurczę, nie, no lepiej by były te ósemki jak były niż te dziesiątki teraz.
Trochę tego, trochę tego. Na początku grało się dziwnie i takie line-upy braliśmy bardzo mało kreatywne, że tak powiem. No ale wiadomo, potem każdy zespół z każdym ćwiczy, no i się wypracowuje tak zwana meta, nie?
Mhm.
Że już jest jakiś tam standard, który mniej więcej każdy gra, nie? No a potem to już jest tylko rozwijanie tego standardu, czy coś, czy jakieś jednorazowe strategie, które można zagrać tylko raz, nie?
Aha.
Ale nie, no fajnie się nam grało, no może aż do teraz.
Znaczy, no dobra, to pomińmy, bo to dzisiejszy dzień jest sobota, wiadomo.
No.
<laughs> Tak, dokładnie. Słuchaj, powiedz mi, jeżeli ktoś, teraz przejdźmy do tych graczy, którzy chcieliby zacząć swoją sportową jakąś tam przygodę, jak myślisz, w którą stronę powinni ten pierwszy krok swój postawić, jak to ma wyglądać?
Jeśli chodzi o WOTA, czy ogólnie?
O WOTA, no nie mówię o sporcie ogólnie, no bo to wiesz, WOT, a sport ogólnie to jest wielka przepaść, co by nie mówić.
No tak. Nie no, to od początku grać, no to trochę słabo, bo pierw trzeba zrobić czołgi, tak? No to samo to zajmuje zrobienie kilku dziesiątek, tak?
Mhm.
Samo to zajmuje czas, no ale jeżeli... Przede wszystkim trzeba mieć dobry zespół, no i z ludzi, z którymi się lubi rozmawiać, spotykać i grać, tak? No nie ma sensu się pchać i myśleć tylko o kasie, tak? To musi być grupka znajomych, którzy przy okazji dobrze grają.
No.
Najlepiej jak oba, nie?
Czy co, najpierw zacząć od tego, że wejść sobie do klanu jakiegoś i spróbować tam ogarnąć i te drużynówki, które są w tym momencie jakieś tam, no jeszcze na tych ósemkach.
Dokładnie, tak. Mm.
A jak myślisz, czy dalej warto iść w ESLA, czy warto raczej w te wargamingowe, czyste, bez ESLA? To już taka prywatna twoja, że tak powiem, prywatny twój punkt widzenia.
Wydaje mi się, że w ESL jest więcej opcji do gry, nie? Tam 1 na 1 czy na 3 i tak dalej, więcej też turniejów.
Mhm.
Poza tym ESL organizuje turnieje dla Wargamingu, więc dla mnie to jest to samo, nie?
No tak, tak.
Tak naprawdę.
To no, wiesz, ja tam to patrzę troszkę pod innym względem tak naprawdę, bo duża ilość ludzi grających w ESLA, to znaczy wszyscy używają Wire'a.
Mm. No tak.
Natomiast on też blokuje tych nowych graczy, bo oni się tego boją.
Mhm.
A jak masz te już turnieje od samego Wargamingu, który jest już z Buffy wyskakuje, to tak.
No to problemem są mody, tak? Kurczę, w tej grze, a nie tam ESL czy Wire, tak? No, gdyby nie było jakichś modów, to...
Czyli też jesteś purystą modowym, tak?
Tak, no nie, no my nie możemy nic używać, więc no.
Ale niektórzy nie chcą.
To znaczy?
Znam osoby tutaj, nie wiem czy skazane, natomiast znam kilka osób, które nawet nie to, że grają bez modu, tylko uważają, że mody to zło.
No, a czy, aha, no. Czy ja wiem, no ja już parę lat nie gram z modami, od kiedy nam zabronili w lidze, tak? No.
Za dużo ułatwiają, tak? Albo za dużo informacji.
Znaczy, takie zasady, no cóż, no. Tak to gramy wszyscy na tych samych, nie ma różnicy, kto sobie gdzieś tam coś ściągnie czy wynajdzie, tak?
Mhm.
No. Z jednej strony to jest dobre, no. Przynajmniej dla takiej gry, nie?
Mhm.
Wiesz, bardziej kompetytywnej już.
<laughs> A powiedz mi, dobra, jedno z ostatnich pytań. Tutaj miałem pytanie jednego z czytelników naszych. Czy wy gracie na minimalnych ustawieniach? Jak to wygląda wizualnie?
A to od preferencji zależy. Ja akurat na minimalnych, znaczy na standardowej grafice, bo tam nie ten.
No właśnie. Mhm.
Ale zależy totalnie od preferencji. Na pewno są pewne ustawienia, które każdy ma takie same tam obraz rysowania i tak dalej, ale nie ma jednego dogmatu, że <laughs> czy zero, no to każdy po swojemu.
Każdy po swojemu.
No.
Dobrze, słuchaj, czy masz ochotę coś powiedzieć tutaj naszym widzom?
Naszym widzom.
Tak, od tego...
Prosiłbym o kibicowanie w następnym sezonie może.
<laughs> Dobrze, pięknie Ci dziękuję.
Dobra, dzięki bardzo.
No, miło było i mam nadzieję, że się zobaczymy niedługo.
Do następny rok, tak.
No, my na pewno będziemy wcześniej się widzieli, więc wiesz.